Kurwa, do czego doszliśmy? To kierowca debil. I'm just chilling, dog. O co ci chodzi? Nie będę tryhardował na jakiegoś kurwa szopa w ocelocie.
<laughs> Gorzej jak sobie kierowca, który jedzie naprzeciwko, pomyśli, że to oni mnie przejedzie. <laughs>
Jedziemy aktualnie w stronę Burger Shota.
Proszę bardzo.
Ja pierdolę.
Skręcamy w lewo.
Rozumie pani, pani Soniu?
Takie.
Musi się jakoś tak ustawić, że nikt nie przyjebał.
Nie, bo Martin się zesrał, że kierowca debil.
Bączki aktualnie obok Burger Shota.
Nawet jak przyjebie, to kapela nie będzie bardziej przyjebany.
Dobra.
Albo bardziej się nie da.
Ej, no kurwa, po czyjej ty jesteś stronie?
Zawraca na Wenecję w kierunku południowym.
Po swojej, kurwa!